Którzy są w P S G L-u.
Siemanko widzowie, dzisiaj tak.
Co?
Nocny stream z farminga, a jest ze mną jeszcze tak.
Sobie będę z P S G L-em coś.
E, Kaczka.
A jak to wygląda z asystami w P S G L-u?
Siema wszystkim widzów.
W tych niższych tierach?
E,
E, sie, witam wszystkich widzów serdecznie.
Ja wiem się wrył.
nie możesz żadnych mieć. Nie możesz.
Żadnych.
Żadnych.
No to Kulbek jeszcze za B S-u pewnie też nie zrezygnuje. A teraz...
Ale to nawet linii, nie?
No i jeszcze bez linii, no jak żadnych.
Nawet linii nie mogę mieć?
No, nie możesz mieć.
Raczej tak.
No to niech się pierdolą w takim razie.
<laughs> No i słuszne podejście.
Linii szybko, bo ja linii szybko nie wyłączę. Jeszcze A B S wyłączę dosyć szybko, bo to planuję na święta zrobić po pierwszych sezonach.
To, be, to będzie mój prezent.
Ale linia to będzie dopiero...
Duma.
Linia tak w optymistycznym przypadku dwudziestka czwórka dopiero.
Hmm. Same.
Sadek.
Naprawdę optymistyczny przypadek to dwudziestka czwórka.
Mhm.
A ja wierzę, że jeszcze w tej edycji się uda. Ja jestem optymistą, więc...
Ale widział ktoś, jak się wyryłem Verstappenowi, czy nie?
Nie.
Nie.
No jajku, ja to muszę skipować.
Ta? To zajebiście.
Będziesz miał powtórkę pe-, pewnego wyścigu, to możesz nam pokazać potem.
No w sumie tak. To było okrążenie dwudzieste czwarte.
No właśnie.
A, jakby co, to nie polecam inżyniera na P S G L-u.
O. Czemu?
Czekaj, dobra.
Co mówisz?
Eee, no jakby w P S G L nie opłaca się w niższych tierach inżynierować, ponieważ tam mało osób ma telemetrię publiczną.
Znaczy nie, ja w ogóle nie myślę o inżynierce, bo ja raczej nie inżynieruję. Ja wolę się, ja się wolę ścigać.
Ale Armin jest inżynierem. Armin jest inżynierem.
Ta.
Chłop ma te, chłop ma ten. O, chłop ma wszystko, żeby być inżynierem.
Ta. <laughs>
Nawet, e, tego. V P N, admin V P N-a chyba.
Mam nawet podłączony pod Redmina kompa Soćko młodszego.
Czekaj, Maxa?
No.
Czekaj, młodszy Soćko to który?
Tak, Maxa.
A, Max.
Max.
E, Max.
Verstappen. <laughs> Idę. Nie wiem, ja to teraz jestem tak szybki jak Verstappen w bolidzie, tylko że na polu rozrzucając wapno.
Nie, ja bardziej wiesz, ja mogę przyjąć jakiegoś inżyniera do siebie, ale sam inżynierować to raczej nie.
Hmm.
Jeszcze ewentualnie mogę gdzieś tam jako... Jak jakaś seria na Assetto, to jako dyrektor wyścigowy ewentualnie. I sędzia.
A. No to może pogadam z y, Oskarem, to żeby ci przyjął jako kierowca do U R T.
Bo w tym jeszcze w miarę dobrze się.
O, dwie osoby mnie oglądają.
Gdzie, gdzie?
E, do U R T, Ultimate.
Q R T.
A, kojarzę.
No to możesz pogadać, zobaczymy.
Akurat ja jestem w U R T jako inżynier.
Ta, nawet masz w niku R T.
Hmm.
No.
Tak szczerze nie polecam ci to Legacy Pitlane eSports iść.
Nie, Legacy Sports jebać, ja nie lubię tej organizacji.
Tak, bo jestem debil Zajder.
My mamy na przykład tego.
Legacy Esports to ja nie znoszę.
My mamy na przykład y, kierowców w, z Sola najczęściej i z F B R-ki. I
No kurde.
A podasz przykład?
mamy również Akademię. Nie.
Ale ma, ale Soćko też tam jest?
Konkretnie jakieś, a jakieś konkretne nazwisko?
E, nie, Soćko jest w W O R organizacji.
Dobra, a jakieś konkretne nazwisko z U R T?
A, okej.
E, Alan Banaszak.
Banaszak, no dobra, znam.
I Scheller podobno jeszcze.
E, Bartek Scheller.
A Scheller to jest od Klejus, no ty, co dużo mówić. Scheller to jest akurat od Klejus i to taki niezły.
E, kogo jeszcze mamy? E, Piekarczyka Kacpra.
O, też konkrecik.
Ale w porządku chłopak.
E, mamy jeszcze tego, Mateusza Bluszcza.
Bluszcz, też konkrecik.
Czekaj, Blusz to on czasem w Stokkarze też nie jechał?
Mm, wiem, że był w K M. Mm, jest w Solteam.
Nie, bo ja właśnie go kojarzę skądś, e, bo nie wiem czasem czy z tej ligi NASCARowej.
Tak, tak, ja znam Bluszcza. Ja znam Bluszcza, ja wiem gdzie, gdzie on robi.
E, jeszcze mamy Fresha.
Ogólnie jakby ktoś się pytał tak, to ja kiedyś siedziałem w lidze sportowej NASCAR, tylko że dałem streamki na prywatne, bo oczywiście toxic były dość.
Dawał dupy.
To potwierdzam.
No weź, kurde, jak to się zwie.
E,
E, widzowie, Hubert tak ogólnie dawał dupy i no.
W sensie dupy nie dawał.
A tak na serio to...
Siema, siema Krzychu, siema.
jak to nie, jak tak?
No ogólnie słabo mi szło, okej?
<laughs>
No właśnie.
Ale że w drugim wyścigu, w tym NASCARze byłem ten, dwunasty, to ten, w sensie drugim wyścigu, drugiej rundy.
To ja bym lepiej, ja bym lepiej pojechał.
O tak o...
Siema!
O,
O, O M G, siema!
A M G.
Siema M G. O i kolejny
Co tam?
o siema A M G!
z Warta przyjadę.
No siemano panowie, co tam?
Ej, A R T, ty w U R T jesteś?
Jeszcze raz.
O kurde, ty.
A R T, czyli jesteś w, w U R T?
Czy ja jestem?
Że Armin tak... No?
No jestem, jestem, no.
No. Ogólnie A M G, jak widzisz, to mam teraz streamka.
Ja bym się też chętnie wpisał sobie w U R T, bo czemu nie?
Mam streama na yty.
Dobra.
Ja, ja na Twitchu.
To, to już daję wam kontakcik do Oskarka.
Tak. Dobra. Ogólnie tak szczerze wbił A M G, czyli powiem tak, jedyny kibic Mercedesa, którego trzeba szanować, bo według mnie to jest najbardziej spoko.
Rel. Najbardziej spoko człowiek.
Kurde, odczep się.
Pomógł mi.
Nie, ale ogólnie ja, jak to się zwie? Ogólnie ja to...
No, A M G generalnie ja pierdolę ich, kurwa. Bandy jebanych, kurwa, baranów.
Ale kogo?
Czemu?
Kurwa, tych debili z Bloba. Yy,
Kogo konkretnie?
Dobra, napalę ciarki.
Webster, no chyba z, z oczywistych względów.
Webster?
Co tam u ciebie? Dobrze,
Ten gość,
Nie jechał.
dobrze, Krzychu, dobrze.
ten gość, ale nie, nie chodzi o jazdę, tylko o jego, kurwa, całokształt. Ten gość jest po prostu zjebany ogólnie na umyśle.
Aha.
<laughs> Całokształt.
Yy, a jeśli chodzi o jazdę, no to przede wszystkim Lordzik.
To z tą nogą to by zjebał.
Kurwa, jeszcze chwila i już, by, już bym go celowo rozpierdolił, nie?
A ja z nim gadałem i właśnie, y
Niech się kurwa, niech się, niech się kurwa cieszy, że, że był daleko ode mnie, że go nie rozjebałem.
E, no zaraz, za dwa okrążenia.
Bo jeszcze pewnie wyrwałbym bana, ale chuj. Już mnie to dragówno.
Wygrywam w końcu.
Bo już po prostu kurwa nie wytrzymałem. Dwa razy mnie rozjebał. Ten kurwa cfel.
Ogólnie...
Spokojnie.
Właśnie w ogóle A M G, kiedy w tego Eurotracka gramy?
Ja sobie gram w E T na szybko i nic sobie z tego nie robię.
Kiedy Euro Trucka?
No.
No nie wiem, no mieliśmy zagrać.
Eurotruck mówicie?
Eee,
Ja dawno nie gram. Ja dawno w Eurotrucka nie grałem.
Ja szczerze teraz bardziej w ten amerykański odpowiednik pykam, bo, bo ten, bo te nowe Volvo. Teraz tuning pack do W dziewięćset wszedł.
Odkąd, y, zmagałem się z, odkąd zmagałem się z problemami psychicznymi, to ostatni raz wtedy grałem w Eurotrucka.
<laughs> Ta. Nie wiem, nawet to ja grałem, ale teraz częściej gram w American Trucka, bo przez to, że promoc tak...
Ale oczywiście nie problemy spowodowane przez Komita od razu, nie? To nie przez niego akurat tamte.
Ej, chłopie.
Tylko jeszcze przez inną osobę, o której imienia nie chcę mówić.
A właśnie, w ogóle dzisiaj ten, jak jeszcze dzisiaj wracałem sobie do domu z wakacji, nie?
Jeszcze wbił. Ksenon, siema.
Kurde ty.
siema.
Doborowa <laughs> ekipa się robi.
Chyba wyborowa.
No.
Dobra, na to proszę nie patrzeć, że sobie napełniam wapno.
Siedem osób, o kurwa.
Ja powiem tyle.
Dobra, final lap, panowie, final lap.
Powiem tyle. Powiem tyle.
Teraz go przeżyć tylko.
Dać mi do, dać mi dokończyć. Jest wyborowa ekipa.
To.
Pozdro dla Kima.
A ty, Xenon, masz farminga? Czy nie?
Pierdalaj, kurwa mać.
Panowie, ktoś ma sto dwa lot?
Jeszcze ktoś raz powie o tym.
Dobra, a, a do czego dążysz, Xenon?
No.
Sorry.
Do tego dążę, żeby się użalić nad swoim dniem. Rodzice belowa- dzisiaj belowaliśmy ogólnie.
Zapraszam.
No.
No, uwaga. Pierwsze co się zaczęło, u taty w zgrabiarce rozpierdolił się jakiś łącznik, przy, przez który mm, no nie można grabić tą, tym, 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 że automatycznie to nie działa. Druga rzecz, e, rozpierdoliła się ta druga zgrabarka, którą ja jeździłem. E, jak masz te takie duże talerze, one jedy, pierwsze dwa z przodu się wkręciły w siebie. Takie, taką starą, wiesz, typową zgrabiarkę, o co chodzi.
No wiem, widziałem ostatnio, jak sobie rowerem jeździłem.
No. No. I jeszcze, kurwa, przed chwilą rozjebał się, kurwa, kurwa.
To ciekawe.
No.
Ajajaj.
No. I tak ogólnie wyszedłem, wyszedłem z domu około godziny dziesiątej, może jedenastej.
Ciekawa historia.
Wróciłem przed chwilą.
Gdzie ty żeś był?
Dobra, jeszcze jeden zakręt, panowie, jeszcze jeden zakręt.
No, robiłem w polu.
A, spoko.
Panowie!
I to by tak naprawdę nie trwało długo, nie to, że to się wszystko rozpierdala.
Myśliwiec siedem siedem wygrywa. Wyścig w Bahrajnie.
A ja, a ja się zastanawiam, co jutro robić.
Taczka was, was, was puszczyk ucieka.
Odjechać.
Co?
No.
Kurde.
Poczekaj, bo nie rozumiem, co?
To kucy, kucyk dzisiaj, bo my, my mamy, mój wujek miał koło was pole i od...
A, kucyk ucieka, tak?
No.
Ale który? Bo mamy trzy kuce.
Taki czarny, taki, bo, taki ciem, ciemny trochę, czarny.
Jak playerowaty może.
Hubertowaty, o, tak powiedzmy.
E, e, e. Ode mnie to się proszę odwalić.
<laughs>
Taki lekko grubiutki, taki czarniutki.
Jest, panowie. Brawo ja.
To już wiem, który. Wacek.
Ej, halo.
Dobra.
Nie! Mogłem wygrać konkurs. Upadłem.
Tak, to zajebiście.
Musiałem upaść. Co ty chcesz testować?
Ej, panowie, mam zajebisty pomysł.
No.
Dobra, y, Armin, to weź się tam może zaproś na ten Discord U R T i M T.
Jaki?
Ej, ej, halo, panowie, panowie, panowie.
E, najpierw masz na adminie ten e, e, nick, który możesz ten do Oskarkę tam podpisać.
Aha, no i najpierw do niego pisać.
Nie chcę mi się tym robić.
Tak, najpierw do niego pisz.
Ej, panowie, panowie!
Bez jego zgody nie mogę nikogo dodawać.
Halo!
A, okej.
Ej, słyszy mnie ktoś, czy mnie wyciszyliście?
Słyszymy cię.
Nie, ja cię słyszę.
No tak, słyszymy cię.
Dobra, bo wygrałem wyścig. Z fastest lapem.
O kurde.
O, kto gra w C S a nowego?
Wow, na boty.
A w nowego?
Jakiego nowego jesteś?
Ty ładowarce? Co, co ja mam tutaj na paczce? Nic.
Yes, boys, come
A to już jest nowy C S.
Że się na łyżce.
on!
Okay. Dobra, czyli...
Armin. A już jest nowy C S?
E, nie, to jest ten. E, ktoś właśnie tutaj gra z nas w tego nowego C S a.
Dobra, Armin, i co ja mu napisać tak konkretnie?
Ja gram w symulator rolnika.
Że chciałbyś tam do U R T, żebyś y, chciał do nich dołączyć tam do nas.
Dobra.
Ej, a Kulpajk jesteś?
Jezu.
Jestem.
Właśnie tego tysiąc...
I on się zgodzi?
Nagrywałeś wyścig?
No, jak z nim tam pogadasz, to
Nie, nie nagrywałem.
O, tego tysiąc sto M T muszę przestawić sobie.
się zgodzi.
Kupiony od Agro.
Nie, dlatego ja powiedziałem, że, że ja tam po prostu nie będę się ścigał i tyle.
Ale gdzie? We Wlopie.
<laughs> Ta.
Developy, bo już niektóre osoby od... jeszcze w tamtym sezonie działały mi mocno na nerwy.
Czemu im nie, ten, nie wklepałeś?
O ile na to, że to pół biedy, bo jak I R L to tak sobie. A właśnie, ja mówiłem wam, że wczoraj byłem na gokartach.
Nie.
Ale i tak słabo pojechałeś, bo widziałem.
Nie mówiłeś chyba.
Zajebiście pojechałeś.
Weź, ale kurde chłopie, ja miałem drugi najlepszy czas na sesji.
Ojo, ja też miałem drugi najlepszy czas jadąc po prawej stronie.
Ale gdzie, ale gdzie na kokardach byłeś?
E, w Gdańsku.
Kurna.
A te czasy były... A te czasy to wiesz, piętnaście sekund wolniejsze od normy.
<laughs> No, bez kitu. Albo ten, z dziećmi siedmiolatkami jeździł.
Nie.
No.
E, jeden typ był w moim wieku i jeszcze tak jeden trochę starszy, no i tam dwóch trochę młodszych.
Czyli zero ósme roczniki.
A jeszcze mamy tego, W R T Jarosa tego, Maxa.
To już nie kojarzę za bardzo.
Czekaj.
E, dobra, mniej więcej w jakim czasie on odpisze? Bo już napisałem.
Nie wiem, mogę do niego nawet napisać teraz. Żeby tam tobie odpisał.
No właśnie. No to możesz tak zrobić.
Widzisz, znajomo, moje znajomości z Arminem coś opłaca, opłacają się.
Hmm.
Trochę...
Dobra, ej, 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 ej.
Chyba, chyba W R T nie chcą takich słabiaków jak ja. <laughs>
Nie wiem. Czekaj, dobra. Wsiądźmy sobie teraz i...
No, słuchaj, to ja musiałbym być na poziomie krajowym lub y, gdzieś y, blisko krajowego, żeby być w
Ej. Panowie!
Nie wiem, ty to kaczka dosyć dobry jesteś jak na swój poziom.
W R T chyba.
Hmm.
Armin, może coś ty o tym wiesz?
Hmm.
Kaczka! Kaczka!
Tak szczerze, my mamy ten.
Jaki trzeba być mniej więcej... No.
My mamy w Akademii osoby tam w kroju tam Solar C nawet, czy tam z słabszych lig.
Kaczka!
Lig.
Ej, no patrzcie tu!
No.
Patrzcie tu, ej, ej, halo, halo, halo. No patrzcie, jakie to było piękne. Widzicie to wszyscy?
Tak ma tryb pracy nawet ten obornik.
Hmm?
Kurwa, panie.
No to patrzcie tu, niczym, nie wiem kto tak wszedł.
No.
Ale pa teraz, pa tutaj, D R S Open.
Co ty tam myśliwy nam pokazujesz?
Patrz, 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 patrz teraz, patrz teraz, patrz teraz.
Aż zobaczymy.
Jak na milimetry. Ależ to było dobre. Patrz tu. O, patrz teraz, patrz teraz.
A ja podobnie wczoraj jednego typa tak właśnie na go-kartach wyprzedziłem.
Jo, jaki baton, nie?
Czekaj, czekaj, czy szefem U R T jest Wizardos?
Ale wy-
Tak.
Ja chyba z nim pisałem kiedyś. Czekaj, muszę znaleźć.
Czekaj. On czasem nie jeździ w Wojolu?
E, jeździł w S dwa i został mistrzem.
Jeźdź.
No właśnie skąd go kojarzyłem.
Wizardos, ja go muszę znaleźć, bo ja chyba z nim pisałem, mi się wydaje.
E, on ma nowe konto teraz.
A. Ale z U R T jeszcze pisałem.
piękny aktor.
Nie wiem, ja z U R T kojarzę tego, Don Kacperskiego.
Jakiś...
Tak, i myślałem, że to był słynny e, kolega o pseudonimie Worek, e, który aktualnie będzie iść do szkoły średniej.
Widzicie, jaki mam numer? Ej, widzicie, jaki mam numer? dziewięćdziesiąt trzy. Po Mark Marquezie.
Ej, ale serio, zastanawiam się, czy zastanawiam się, czy pojechać w splicie F jeden dwa dwadzieścia jeden w poniedziałek.
U kogo?
W Chinach. P R L K.
Aha.
Ale potrzebuję inżyniera.
Mogę ja być.
Tylko będę musiał Radmin V P N-a usunąć jedno urządzenie, bo ja a nie wiem, jak się usuwa.
Po prostu opuszczasz sieć i tyle.
Takie urządzenie.
Dobra, kurde.
No właśnie w tym, że nie mogę odłączyć tej sieci.
Zenon, to już C S dwa się ukazała, czy, czy tylko masz?
Nie, to jest beta jeszcze.
A, jeszcze beta. Jeszcze beta, dobra.
Poczekaj, kaczko, udostępnij neta, to może pomogę.
A właśnie, w ogóle e, chcecie...
Ale poczekaj, kurwa, ja będę odpalam F jeden teraz, nie?
Ej, właśnie, w ogóle chce, chce ktoś z was zobaczyć Supermana po roku w Rosji?
Można.
Albo Supermana po roku na gospodarce?
A ja widziałem Huberta Filipiaka po roku w Ostrołęce.
Czekaj. No kurwa, miałeś nie mówić moich danych osobowych, ty zjebie.
Właśnie, ktoś... I tak cię zna, i tak cię już większość serwera zna. Poza tym, y, poza tym ciebie już Armin też zna tylko dlatego, że ten.
Nie tylko.
A, bo stream jest u ciebie!
Grupa Ferrari L D.
<laughs>
Ty kurwa pojebie. O, patrzcie na to. E, widzicie to?
Przepraszam, Hubert.
Jo.
Kurwa, Superman po roku w gospodarstwie.
Przepraszam, Hubert.
Znaczy się Iron Man.
Przepraszam, Hubert, ale... Przepraszam, Hubert, ale trzeba było mnie uprzedzić.
<laughs> To już wiem, na co wydałem cztery dychy dodatek Horsch Agrovation. Ogólnie polecam.
Dobra, trzeba sklipować ten manewr na Verstappenie, ale ten, dziękuję wszystkim za uwagę.
Kto to ogląda?
Ej, panowie, patrzcie mojego streama.
Dobra. Do zobaczenia wszystkim, streamek będzie w poniedziałek, może nawet.
X D. Kurde, cztery osoby streamują na Discordzie. Liga Upa.
Ej, co to jest? To jest...
Ja nie mogę.
Kurna, ile osób
Skubany.
Ej, co to jest C P U?
udostępnia ekran, ja nie mogę.
To jest dopiero szok.
A mi się to nie chce ładować, znaczy... Ale co, czekaj.
Dobra.
Zobacz to, co odpisał admin dzbanów.
No niestety. Ale że dwa... Nie gadaj, że dzbany upadają.
Czekaj.
Wykrakałem.
Dobra.
Jak chociaż będzie coś śmiesznego dostawię.
Wykrakałem.
Ale nie, ja po pierwszym wyścigu już się stamtąd wycofałem, bo to kurwa gówno z nimi.
Ten on co gra w C S a, w, Glo-, w Go czy dwa?
W dzbanach?
<laughs> Nie.
Nie.
O, dobra. Czekaj, gdzie jest?
No kurna, skąd mam to wie?
Ja mam gipsy z tańczykiem. Kiem.
Co?
Mam gipsy z tańczykiem. Kiem.
Z Tańczykiem.
No czekaj.
Wyślij mi, ja chcę zo-, weź się, weź mi wyślij na admin jeden.
Mi też wyślij. Każdemu wyślij w sumie.
Wyślę tutaj na administracyjny.
Okej.
Dobra.
Kurde. W ogóle, jak ktoś widział tego Supermana po roku na gospo, to <laughs> wi- widzi, jaki farming jest świetny.
Na, na chuj kurwa kłamiesz.
Wydajesz...
Ale do, do ciebie on tak, ale on, ale on, ale on do ciebie tak pisał?
Dobra, patrzcie admina. Nie, to jest gif.
No i kurwa kłamiesz.
Ja, jak to się zwie? E, co najlepsze?
Niggers, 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 niggers.
Kurna, bo ja miałem, czekajcie, bo ja miałem udostępnić ekran z F
Myśliwy.
Hello.
jeden dwa dwadzieścia jeden.
Wiem, gdzie mieszkasz, to się zaraz do ciebie przejadę.
Mówię od razu, dwudzie...
Oj, oj.
Ale kto, kto ja?
Nie, ja, bo kurde chłop N-worda powiedział mi na streamku.
Niggers, niggers, niggers.
A na YouTubie nie wolno?
Niggers, niggers.
Co?
Nie wolno.
To chyba na Twitchu, na Twitchu tylko nie wolno.
Nigger.
<laughs> Dobra, koniec. Właśnie w ogóle A M G, widziałeś tego Ironmana po roku na gospie?
Nie widziałem.
To sobie wejdź na ekran teraz. Tak, e, ogólnie rolnictwo w Polsce polecam.
Tutaj, ale że ja do, że ja do ciebie jedną dziesiątą na Chinach w dwudziestej traciłem, to jest.
E, chata milion złotych. E, tutaj te dwa takie kultywatory, talerzówki milion.
Bo Chiny to gówno.
E, to, to, to coś za siedemset kafli, ale walić. <laughs> Dobra, to se teraz... Oglądasz A M G?
No ja oglądam na przykład.
No, oglądam.
To czekaj, to... O.
Kurde, niech ten racie przestaje grać w tego F Managera nowego.
To... Patera. Czekaj, widzisz to?
No widzę.
Kiedy wydałem... Ja wydałem na ten dodatek, kurde, cztery dychy, nie?
Co?
No cztery dychy i jeszcze mam tak, szesnaście maszyn i mapę. Tak, yy, wiemy, jestem... Jak chcesz, to jeszcze ci mapę mogę pokazać. Ogólnie na mapie to tam są wciul duże pola.
Jezu, chyba muszę innego pada wziąć. I tak zrobię, wezmę dru- drugiego pada.
Szybciej się wczytuj. To pana to czekaj, o. Od razu wyłączam ten. Od razu wyłączam rolnictwo precyzyjne tutaj, bo to jest takie...
Ej, to czekaj, ej, czekajcie, ze dwóch pójdę, okej?
Hmm?
O, to czekaj. To jak zobaczysz tą mapę, to serio się zdziwisz. To, to jest mapa z dodatku, który, uwaga, był warty czterdzieści P L N. Ale ja mówię, no...
Ja mam wszystkie te dodatki do Assetto Corsa i mam jeszcze kilka modów.
Ale nie, ja nie mówię o Assetto, tylko o farmingu, chłopie.
A, to.
czterdzieści złotych, siedemnaście maszyn, jeszcze kurde stro-, strój tego, Supermana po roku na gospie. <laughs> To jest, to jest ten moment, kiedy Giants au-, autentycznie ten, już nie ma pomysłu, co robić. No fajnie, ktoś coś dodał. No kurde.
Ej, panowie, kto chce zobaczyć banana w Assetto Corsie?
<laughs> Wiesz, że ja kotem mogę jeździć w A C?
Wiem, a ja mam banana.
Ta? To czekaj, to ja, ja zaraz ci ekran udostępnię. Walić tą mapkę.
Pa, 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 to jest legendarny banan.
Czekaj. Kurde, ile tu nagle...
Dobra, połączyłem się ze swoim drugim padem.
Kurwa, jakie A M G tylko streamów nie robią, nieźle. Czekaj, U R T Armin, no poka.
No, aż mnie wywali.
Dobra. Banan.
<laughs> Nieźle, nieźle. To czekaj, ja ci od...
Jeszcze mogę wam tego, mitosowego G T trójkę pokazać.
Tak. Wezmę kierownicę sobie podłączę, bo dawno jej nie podłączę.
Dobra.
Kurde.
O nie, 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 nie. Tego to nie widzieliście.
Aż kol z wrażenia mi wywaliło.
To jest nielegalizm wprowadzony.
Czekaj.
To?
Ogólno.
Znaczy.
Ale że co nie wprowadzony?
Eee, wpro-, wprowadzony został nielegalny komunizm o nazwie Wojol.
Komunizm?
To wszystko.
O!
Ja dobrze słyszałem?
I tym właśnie oto co?
Armin. Dobrze słyszałem? Komunizm?
Tak, o nazwie Wojol. A i tą Porszawą się ścigałem.
Mhm. Nawet fajno.
Nie wiem. A we, właśnie, w ogóle panowie, czekajcie.
Dobra, odpalam jeszcze raz F jeden dwa dwadzieścia jeden.
W ogóle chwila. Weź Armin teraz e, na streama tylko. O, tutaj muszę znaleźć. Mam dwa koty do Assetto. Albo na przykład mam autobus jeszcze.
Ojej. Ty, a ty chcesz e, skin packa do Porszawy? W dwa dwa dwa?
Na ten, nie wiem, ja mogę to mieć.
Ale nie masz na pewno dwa dwa dwa.
Czekaj, gdzie jest Porsche?
Skin packa.
Jezu, ja mam tyle tych marek tutaj. Porsche. Które to jest?
To jest ten.
Ty w ogóle, ty w, wy w ogóle wiecie, że...
dziewięćset jedenaście chyba. G T, G T trzy chyba. Tylko...
Wie, wiecie, z czego mam teraz bekę?
No.
Że Cios i Magical zamiast na Prime M M A będą walczyli na, e, tym, na...
Ej!
Na gali, którą prowadzi sam Sławek Peszko.
Hubert!
No.
Ej! Hubert, masz Porsche dziewięćset jedenaście R dwa tysiące szesnaście?
E, ja mam, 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 no.
To mogę ci podesłać skin packa z yy, tego Midasa, jak chcesz.
Spoko, potem pobiorę. Ty, fajna ta malowanka. Ale wali się. Dobra, idziemy, się, <laughs> idziemy sobie pojeździć kotem. Albo... Albo tak, jeszcze mam ten, Fabię chyba z W R C.
Mm.
O, tu mam.
Chyba na, chyba na, chyba następny tydzień wykorzystam jako wolny weekend, bo meczu nie mam żadnego.
Dobra. Idziemy sobie, czekaj, jakiś odcinek W R C. Na kar...
Dobra, teraz idę być lepszym od Kulbajka w Chinach w jeden dwa dwadzieścia jeden.
Na Karowej. Hmm.
Dobra, masz to privie, Hubert.
Spoko, potem sobie wykorzystam. Czekaj, w co jeszcze tu pograć? No chyba...
Karpaty Krosno to wygrały z Wieczystą Kraków. I wiecie, ile kosztuje na przykład, jakie są, jak to najdrożej sprzedaje koszulki, jaki, który z e- klubów z Ekstraklasy?
No.
Hmm?
Najdrożej sprzedaje swoje koszulki?
No.
Raków i Lech.
No dawaj.
trzysta czterdzieści dziewięć złotych i domowa koszulka kosztuje.
O kurde, a Legii na przykład?
Natomiast potem jest Legia, Legia trzysta trzydzieści dziewięć.
Uuu, drogo.
Potem jest Zagłębie, Widzew i Górnik po dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Żyzew nie widzę.
A najtańszą, najtańszą sprzedaje Cracovia.
Ile?
sto trzydzieści dwa złote.
Ej, tanio!
Ale nowe stroje będą mieli we wrześniu. Że co?
Aha.
O co ci chodzi?
Nic. Northwesta i jeszcze Texas Side. Tanio dość wychodzi mi to.
Ale dwóch stu, dwu, cena, ceny dwóch stów nie przekraczają również koszulki Stali Mielec.
W ogóle co to jest ten W dziewięćset pack za jakiś syf?
O.
Do American Trucka nowy dodatek wyszedł.
Co chcesz, myśliwy?
Pewnie chce, żebym go odciszył.
Tak.
Dochodzi.
No bo N-wordy.
Ale... Na, nega, nega, ale co on w życiu robi, że ma dziewięćdziesiąt jeden godzin, dziewięćdziesiąt cztery godziny w F jeden?
Powiedziałem przed chwil-, powiedziałem przed chwilą, co robi.
No to tak, ale <laughs> nie w tym momencie.
Nie, ja mam trzynaście.
Co on zos- O?
<laughs>
Nie, ja to najwięcej nie wiem, chyba mam godzin to o, w tej gierce. Imo. Nie wiem, czy wam mówiłem, ale grałem kiedyś w Euro Trucka w realnym życiu.
No.
Z- nie zgadniesz jak.
A ja będę grał zanim do was, to Corsa będzie.
Tak, chyba w MotoGP. <laughs> Ale powiem ci tak.
No.